się nie da. Tam jest to wszystko przekłamane, oszukane, wynaturzone, właściwie to nie jest seks. No ale to skąd ta młodzież ma czerpać? Czy my? A rodzice mają nam powiedzieć? Krótko mówiąc, seks to jest temat taki, że mamy wrażenie, że wszystko na ten temat wiemy, a niestety nie wiemy. Jesteśmy w czarnym lesie, że tak powiem. I faceci, i dziewczyny. Bo faceci mają wyobrażenie, jak sobie zobaczą, że tam ma być ciągle twardo i ma mocno, żeby nic nie czuło, żeby nie bolało. Czyli o co chodzi? Czyli jeżeli nie ma tej edukacji, oczywiście teraz pomału dzięki social mediom to się zaczyna budować, są takie miejsca, gdzie są edukatorzy i tak dalej, ale zanim to pójdzie dalej, zanim rodzic powie, czy zaprowadzi, czy pokaże, to jeszcze musi sporo lat minąć. Myślę, że kolejne pokolenie dopiero jest w stanie to zrozumieć. Natomiast dobrze, że my już o tym rozmawiamy.
Dokładnie. No i właśnie, jesteśmy młodzi, piękni i zupełnie inaczej wyglądają wtedy nasze relacje na początku związku, prawda? Kiedy żyjemy z kimś w związku małżeńskim czy partnerskim, a potem to z biegiem lat się zmienia.